Cześć! Pokażemy Wam, gdzie niedaleko Świdnicy można się wybrać rowerem czy też innym środkiem transportu, aby miło spędzić czas, wypocząć i dobrze się zabawić. Zapraszamy! Naszą dzisiejszą wycieczkę zaczynamy od Sulistrowic. Jest to wieś położona około dwudziestu pięciu kilometrów od Świdnicy. Jej główną atrakcją jest zalew, nad który się wybraliśmy. Odwiedziliśmy ośrodek wypoczynku świątecznego. Hej, dzisiaj porozmawiamy z panią Urszulą Waksmundzką o tym, co można robić w Sulistrowicach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tutaj robią ludzie, jak na długo przyjeżdżają?
Można wynająć domki. Dysponujemy bazą noclegową dla osiemdziesięciu czterech osób. Można przyjechać pod namiot z przyczepą kempingową. Można skorzystać z wypożyczalni sprzętu wodnego. Dla dzieci mamy zjeżdżalnię dmuchaną, kąpielisko niestety niestrzeżone i kąpiel tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność.
I ile kosztuje wynajęcie takiego domku?
Ceny są od sześćdziesięciu do trzystu złotych. Pokój, dwu, pokój dwuosobowy sześćdziesiąt złotych, domek ośmioosobowy trzysta, dom, są również domki czteroosobowe i to chyba wszystko.
A rozstawienie namiotu?
dziesięć złotych od osoby, młodzież osiem złotych.
Jakie jest wyposażenie domków?
Domki wyposażone są w aneks kuchenny, lodówka, kuchenka elektryczna, czajnik, szklanki, pościel jest, znajduje się w domkach. Są tak domki z ubikacją, z natryskiem, z aneksem kuchennym, z samą ubikacją. I wtedy domek czteroosobowy bez natrysku, trzeba korzystać z pawilonu sanitarnego ogólnie dostępnego.
Z daleka pani jest?
Z Wrocławia.
A dlaczego pani akurat to miejsce wybrała, a nie jakieś inne?
Fajnie, czysto, niedaleko przede wszystkim, pół godzinki drogi, także w każdej wolnej chwili, jak jest ładna pogoda, można wyskoczyć.
Co pani tutaj robi, prócz opalania się?
Przede wszystkim opalamy się, kąpiemy dzieciaki, przyjeżdżamy przyczepą, także zostajemy na noc, wieczorem grill, spacery, grzyby. Wczoraj byliśmy, ale znaleźliśmy tylko jednego i trzy jagódki, także myślę, że jeśli chodzi o grzyby, to tak za miesiąc.
Hej, skąd jesteście?
E, Z Wrocławia.
Nie, z Wrocławia, z Wrocławia.
Z Wrocławia.
Co tutaj robicie? Na wakacje przyjechaliście?
Tak.
Odpoczywamy. No, krótki wyjazd ze znajomymi.
Na ile?
Na pięć dni.
Pięć dni?
Pięć dni.
Cztery noce, pięć dni?
Tak, tyle. Na pięć dni.
Ale dobrze się bawicie.
Super.
No.
Jak najbardziej.
Jeżeli byście mieli polecić to miejsce, co byście powiedzieli?
E, Dobre ceny, blisko sklep.
Jezus, nie pamiętam.
Mało ludzi. Fajnie, blisko miasta.
Nikt się nie przyczepia w domku.
No.
Idealne miejsce na flanki.
Blisko miasta.
Idealne miejsce na flanki, świetna trawa.
No.
Tyle wygrać.
Następnie udaliśmy się do skansenu archeologicznego w Będkowicach. W jego skład wchodzi pozostałość grodu Ślężan, cmentarzysko kurhanowe, średniowieczny staw, rolnicza osada i kamienny krąg kultowy. Na terenie skansenu można zobaczyć zrekonstruowany fragment zabudowy grodu i zapoznać się z opisem obiektów przedstawionym na tablicach informacyjnych. Na koniec udaliśmy się nad Zalew Mietkowski w Borzygniewie, gdzie można odpocząć i zrelaksować się na plaży oraz wypożyczyć sprzęt wodny. Porozmawiamy z panem Markiem Jankowskim.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czy dużo tutaj ludzi przyjeżdża?
To zależy od pogody, od wietrzności. Bo przyjeżdżają albo turyści, albo surfingowcy, kitesurfingowcy, także jak jest dobry wiatr, to jest bardzo dużo ludzi.
Co tutaj można robić? Jakie są atrakcje?
Żeglarstwo przede wszystkim. Można wypożyczyć omegi. Tam w tamtym ośrodku są nawet rowery wodne, łódki wiosłowe. Tyle.
Czy trzeba mieć jakieś specjalne pozwolenie na jeżdżenie omegą czy łódką?
I nie trzeba mieć specjalnych zezwoleń do pewnej ilości powierzchni żagla, nie? Ale tutaj raczej się wymaga, po prostu jezioro jest niebezpieczne i wymagamy, żeby był sternik lub żeglarz.
Mm, czy można tutaj się kąpać?
W ogóle tutaj obowiązuje na całym jeziorze zakaz kąpieli.
Mhm. Ale ludzie się tutaj kąpią. Czy jest to dla nich bezpieczne?
Jest to w miarę bezpieczne, jeśli ludzie zachowują pewien dystans do, do, do tej wody. Przy brzegu w niedzielę, w sobotę było tutaj mnóstwo ludzi, nie było miejsca w wodzie na kąpanie się w ogóle. Także przy takiej temperaturze trzeba się gdzieś wykąpać po prostu.
Skąd pan przyjechał?
Żarowa.
Co będzie pan tutaj robił?
Się opalał, moczył nogi w wodzie
Na długo pan przyjechał?
na parę godzin.
Mhm, czyli to jest taki weekendowy wypad.
Tak, znaczy się często tutaj mamy okazję się spotkać z przyjaciółmi, bo jest blisko, fajne miejsce, okolica, ludzi można spotkać ciekawych.